Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Miałem dzisiaj nagrywać na Ochocie, ale mamy dzisiaj dosyć wietrzny, chłodny dzień, więc zamiast tego przeniosłem się na stację Warszawa Centralna, gdzie mam nadzieję złapać nowy pociąg Express Intercity Morskie Oko z Gdyni do Zakopanego. Na torze szóstym przy peronie czwartym stoi E D sto sześćdziesiąt jeden zero jeden pięć z pociągiem Intercity Leśmian z Białegostoku do Łodzi Fabrycznej. Wjeżdża opóźniony Ekspres Intercity Premium relacji Gdynia-Kraków. E D dwieście pięćdziesiąt zero jeden siedem. Zimowe akcenty, troszkę śniegu. W Warszawie go zbyt dużo nie ma. Dzióbek także odrobinę przypruszony. Rusza Dziobaczysko.
Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Morskie Oko do stacji Zakopane
Zapowiadane jest Morskie Oko.
Na dwudziestego czwartego przy peronie trzecim.
Rusza Intercity Leśmian. Mamy godzinę dwunastą czternaście. Frekwencja dopisuje. A tutaj na telewizorku mamy blue screen. Bywa i tak.
Trzeci. Przesyłki konduktorskie.
Na tor czwarty przy peronie trzecim wjeżdża Ekspres Intercity Morskie Oko. I mamy E U dwieście zero zero sześć konkretnie.
Pociąg Ekspres Intercity
Wagon klasy pierwszej i wagon restauracyjny na czele składu.
Na dwa dwudziestego czwartego przy peronie trzecim. Prosimy zachować
Tu także mamy wózki troszkę przysypane śniegiem. Tak wygląda tabliczka relacyjna.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej trzydzieści.
Gdynia Zakopane Express Intercity pięć trzy cztery zero. E U dwieście troszkę przysypana śniegiem, troszkę oblodzona.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwadzieścia sześć. S
Prowadzi dzisiaj skład Express Intercity Morskie Oko.
Please stand away from the platform edge.
Lokomotywa jest bardzo czysta. Pociąg może ruszać. I odjazd.
No i teraz możemy zobaczyć, jak prezentuje się skład Morskie Oko.
Pociąg Intercity Rajewski do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Warszawa Zachodnia Sochaczów,
Dwie dwójki przedziałowe, następnie dwa wagony bezprzedziałowe
Aleksandrów Kijowski, Tomków, Bydgoszcz Wschód, Swarzna Torzowska przy peronie czwartym.
i na końcu składu kolejne dwa wagony drugiej klasy przedziałowe.
Pociąg
A na linii S trzy mamy Impulsa dwa do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. Jest i kolejne Pendolino do Krakowa.
jedzie do przy peronie trzecim. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć, siedem zatrzymują się w sektorze Warszawa Zachód dwudziestego drugiego przy peronie trzecim.
I kolejne dziobaczysko z Gdyni do Bielska Białej.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
A ja już czekam na pociąg Intercity Radziwiłł z Terespola. Powinien się pojawić za około trzy minuty.
Opóźniony pociąg Intercity Zielona Góra ze stacji Zielona do stacji Warszawa Wschodnia.
A przed nami E D dwieście pięćdziesiąt zero zero siedem.
trzy, dwa zatrzymują się w sektorze drugim.
Przed nami Intercity Radziwiłł.
Wagon o numerze jeden zatrzymuje się w sektorze trzecim.
Wjeżdża na tor szósty przy peronie czwartym.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej pięćdziesiąt trzy.
E D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia osiem. I frekwencja bardzo wysoka.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Warszawa Zachód, Zawiercie, Sosnowiec Główny, Katowice, Pszczyna, Czechowice-Dziedzice.
A tam stoi lokomotywa od pociągu Intercity Konopnicka. I już jestem obok peronu pierwszego i dzisiaj przed nami E P zero siedem dziesięć trzydzieści dwa.
Wschodnia do stacji Pociąg przez stację Warszawa Zachód, Skierniewice, Lwów, Koluszki, Gliwice.
To są przyjemne dźwięki starej lokomotywy.
Pociągi odchodzą od peronu drugim przy peronie trzecim.
Lada chwila powinna ruszyć. I ta chwila nadchodzi.
Za strony peronu przepraszamy.
Nadeszła. Pociąg Intercity Konopnicka z Wrocławia Głównego do Warszawy Wschodniej. Wagon połówkowy.
Jeszcze będziemy mieli kolejne dwa wagony połówkowe. Pasażerów niewiele, większość już powysiadało. I mamy także pociąg E Ł K A do Łodzi Fabrycznej. Punktualnie.
Pociąg T L K Żeglarz do stacji Łódź Fabryczna do stacji Łódź
Już jest na tablicy T L K Żeglarz. E U sto sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt cztery Intercity Zielonogórzanin. Skład lekko opóźniony. Powiem tylko tyle. Dzisiaj z B W E mamy duet Vectronów. Vectron Beacon oraz E P Cargo. Rusza Radziwiłł, ale sami spójrzcie, co mamy tutaj. Obiecane dwa Vectrony. Planowy odjazd o godzinie trzynastej. A tam jedzie T L K Żeglarz. Musiałem dokonać wyboru albo żeglarz z bliska, albo dwa Vectrony. Wybór był prosty dla mnie. W soboty widzimy wagony ekstra jako podsył, a czasami lokomotywy. Tak jest dzisiaj. Fajne połączenie. Ten Vectron E P Cargo jest jedyny w swoim rodzaju. Ta okleina, no, piękna jest po prostu, taka kosmiczna. A tu z kolei mamy Vectrona Beacona czarnego. Są także Beacony niebieskie. I te dwie lokomotywy dzisiaj jadą ze składem B W E. Ale jeżeli przyjrzymy się bliżej, to pantografy od Beacona nie są przy drucie, a więc ta lokomotywa po prostu sobie jedzie jako pasażer na zimno.
Ze stacji Szczecin Główny do stacji Zakopane. Planowy przyjazd
Wagon dwa siedem dwa i tablica relacyjna składu Berlin-Warszawa Express. Do odjazdu coraz mniej czasu.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa znajdują się w sektorze pierwszym. O numerach szesnaście,
Zero śladów zimy na tych Vectronach.
znajdują się w
Tymczasem rusza pociąg lotniskowy z Modlina na lotnisko Chopina. Mamy Flirta. Ponownie przed nami Vectron E P Cargo.
Sopot.
Prawie dziewiętnaście metrów długości.
Carriages number siedem, dwieście sześćdziesiąt sześć znajdują się w sektorze drugim.
B W E na tablicy peronowej oraz przed nami.
Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej zero zero.
Wyjątkowy. Wybiła godzina trzynasta i skład B W E jest odprawiany. Ostatni pasażerowie wsiadają.
Pociąg Ekspres Intercity Berlin Warszawa Express do stacji Berlin Hauptbahnhof przez stację Warszawa Zachodnia, Kutno, Konin, Poznań Główny, Zbąszynek, Świebodzin, Rzepin odjedzie z toru czwartego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Express Intercity train, Berlin Warsaw Express, to station Berlin Hauptbahnhof, via
Warszawa Zachodnia, Kutno, Konin, Poznań Główny, Zbąszynek, Świebodzin, Rzepin
is departing from track four, platform three. Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey.
Piękny duet. Udaje się w kierunku stacji Warszawa Zachodnia. Pierwsi goście w wagonie restauracyjnym. Frekwencja całkiem wysoka. I dwa wagony bezprzedziałowe na końcu składu. A teraz mam chwilę na to, żeby naładować akumulator w telefonie.
Odjazd pociągu o godzinie trzynastej dwadzieścia.
A przed nami Intercity Silesia do Pragi. Skład melduje się na torze szóstym przy peronie czwartym.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej trzydzieści cztery.
O! Proszę bardzo, tego jeszcze chyba nie mam.
To station Praga Nad Razi.
Warszawa Zachodnia.
Wagony czeskie do stacji Praga.
Zawiercie. Nowa
Praha Hlavní Nádraží. Wagon do Bohumina. I kolejny do Bohumina.
Track six, platform.
I jeszcze jeden.
This train receives reservations online.
A przed nami ostatni wagon pociągu Intercity Mewa.
Pociąg Intercity Zamojskim, do stacji Kołobrzeg i stacji Gorzów Wielkopolski, do stacji Rzeszów Główny.
który stoi na Centralnej dwadzieścia minut. Dosyć długo.
Planowy przyjazd o godzinie trzynastej trzydzieści. Do stacji Wrocław Główny, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Kołobrzeg, Gorzów Wielkopolski, Wrocław pięć.
Wagon klasy pierwszej, Intercity Silesia i jednocześnie wagon gastronomiczny. A tu mamy wagon, w którym jest przedział dla dzieci. Wagon czeski, także tutaj mamy trochę śniegu. Intercity Silesia na wyświetlaczu. Przed nami Vectron, Żelezniczar, czeskie drachy, kod Q R. Później go w domu zeskanuję, zobaczę, co się za nim kryje. Planowy odjazd Silesii to godzina trzynasta trzydzieści cztery.
Przez stację Warszawa Zachód.
Mamy trochę śniegu, trochę lodu.
Połączenia znajdują się w sektorze drugim.
Tutaj mamy dopuszczone kraje, po których może jeździć ten Vectron.
Wagony o numerach piętnaście, szesnaście
Vectron Waszek. Tak, pierwszy raz go spotykam. A na torze ósmym przy peronie czwartym stoi Intercity Mewa, którą w dniu dzisiejszym prowadzi E U sto sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt. Do odjazdu Mewy pozostały niecałe trzy minuty.
dwa, trzysta pięćdziesiąt trzy, trzysta pięćdziesiąt cztery znajdują się w sektorze drugim i trzecim.
Punktualnie odjeżdża Intercity Mewa.
Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej trzydzieści.
O proszę, to jakaś narzeczona tam musi jechać. Tak ją ładnie kolega żegnał. Mamy wagony połówkowe, wagon combo, ale nie mamy wagonu gastronomicznego.
O numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w sektorze pierwszym.
Intercity Silesia. O, rusza punktualnie.
Wagony o numerach cztery, pięć, sześć, siedem zatrzymują się w sektorze drugim.
Długie światła włączone.
Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważny
I Vectron Waszek prowadzi skład do Pragi.
Prosimy zachować ostrożność Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Frekwencja całkiem spoko, nie jest super wysoka, ale nie jest także najniższa. Pierwszy klient w wagonie restauracyjnym czeka na obiad.
Pociąg
Pociąg Intercity Sienkiewicz z Krakowa do Olsztyna dzisiaj na wagonach. Taka przynajmniej była informacja na stronach komunikaty P K P Intercity. Na tej tablicy także coś się wykrzaczyło. I to nie dzisiaj, a wczoraj albo wcześniej. Mamy pociągi z godziny szesnastej.
Wagony o numerach cztery, pięć, sześć, siedem zatrzymują się w sektorze drugim.
Przed nami wagonowy Intercity Sienkiewicz.
Wagon o numerze osiem zatrzymuje się w sektorze trzecim.
I mamy, i mamy lokomotywę E P zero dziewięć
Przystanki Kątowskie przy kierowcą pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do pociągu.
zero zero dwa. Wagony pierwszej oraz drugiej klasy, brak wagonu gastronomicznego. Pociąg przyjechał punktualnie, a wagon jest w śniegu. A za chwilę na tor trzeci przy peronie drugim powinien wjechać Intercity Sobieski z Wiednia.
Please stand away from the platform edge.
I skład jedzie punktualnie.
Pociąg Intercity Sobieski
O proszę, ale numer. Baltic Express. Dzisiaj lokomotywy wyjątkowo dopisały. Tyle muszę powiedzieć. Zaraz zobaczymy ją na spokojnie.
Zatrzymują się w sektorze
Skład ma postój wynoszący piętnaście minut, także zdążymy.
o numerach pięć, trzysta
Schodek przysypany śniegiem. Vectron w okleinie P K P Intercity.
Pociąg Intercity Sienkiewicz do stacji Olsztyn przez stację Warszawa Wschód, Lejno
Baltic Express. Może aż do Czech. To okleina Vectrona Cargo Unit,
siedem znajdują się w sektorze Wagon numer osiem znajduje się w sektorze trzecim. Przystanki Kątowskiej przy
a to Vectron Hania. Tuż obok mamy E P zero dziewięć od składu Sienkiewicz, E P zero dziewięć zero zero dwa oraz Vectron Hania. Muszę powiedzieć, że dzisiaj wyjątkowo dopisały lokomotywy. Nie spodziewałem się, że złapię tyle fajnych Vectronów zwłaszcza. Przyjechał Dart.
Otwock, Pilawa, D, Wagon na Łańcut, Lublin Główny, Kraśnik, odjedź ostrożnie, przy peronie pierwszym.
Mamy także Griffina.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawężnika.
To pociąg Intercity Zamojski.
który zmierza do stacji Rzeszów Główny. Puścili go przed Sienkiewiczem.
Pociąg Intercity Mickiewicz do stacji Białystok drugi.
Ja czekam na odjazd Sienkiewicza, a tymczasem rusza Intercity Mickiewicz. W nowym rozkładzie ma nową trasę z Wrocławia do Białegostoku.
Pociąg Intercity Mickiewicz ze stacji Białystok do stacji Wrocław przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice i Wrocław.
E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero sześć. W końcu przyszła kolej na pociąg Intercity Sienkiewicz.
Przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi. Warszawa Zachodnia. Leszczyno, Zawiercie, Sosnowiec.
Bardzo ładnie wystartowała. A my czekamy na odjazd pociągu Intercity Sobieski z Wiednia do Warszawy Wschodniej.
Pociąg przyspieszony dwa.
Do odjazdu pociągu mamy jeszcze około trzy minuty.
Planowy odjazd pociągu o godzinie czternastej.
Tymczasem mamy pociąg lotniskowy Flirt, Koleje Mazowieckie.
Wagony o numerach pięć, cztery, trzy, dwa znajdują się w sektorze, znajduje się w sektorze trzecim.
Intercity Sobieski jest odprawiany, sygnał dla maszynisty i Hania powinna za chwilkę ruszyć.
Przesyłki. Pociąg Intercity Sobieski do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi. Życzymy bezpiecznej podróży.
Intercity train service to station
Warszawa Wschodnia.
Please stand away from the platform edge.
Intercity Sobieski powoli znika. Udaje się w kierunku stacji docelowej Warszawa Wschodnia. Wjeżdża pociąg Polregio Lutynia z Warszawy Wschodniej do Poznania Głównego. Mamy Impulsa. Wjeżdża pociąg Intercity Silesia i mamy kolejnego Vectrona Kolei Czeskich.
Opóźniony pociąg szybkiej kolei Impuls trzy do stacji Warszawa Lotnisko Chopin odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim.
Bobr. Także po raz pierwszy go spotykam.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg przyjechał z niewielkim opóźnieniem.
The
Pociąg Intercity Silesia do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
Mamy ekspres Intercity Premium do Gdyni, ale nas bardziej interesuje skład wagonowy, czyli Intercity Silesia. Sygnał jest już podany, skład powinien za chwilkę odjechać.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. trzynaście zatrzymują się w sektorze drugim.
Skład odprawiony i Vectron rusza.
Wagony o numerach dwanaście, jedenaście zatrzymują się w sektorze trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać Się do krawędzi peronu.
Na początku składu mamy wagony z Bohumina
Planowany odjazd pociągu o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Pociąg Intercity Zamojski do stacji Kołobrzeg i stacji Chorzów Wielkopolski przez stację Warszawa Zachodnia, Łódź Główną, Wrocław, Toruń Główny, Bydgoszcz Główna, Piła Główna, Szczecin odjedzie z toru szóstego przy peronie.
i grupa wagonów czeskich. Wagony z Pragi. I jedzie jeszcze L K A do Łodzi Fabrycznej.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Wschodnia, Iława Główna.
Rusza Dziobaczysko. E D dwieście pięćdziesiąt zero zero sześć, pociąg z Krakowa do Gdyni. Powiem wam, że tylu Vectronów jednego dnia chyba jeszcze nigdy nie złapałem. I ten odcinek przez to był bardzo ciekawy i trochę inny niż wszystkie.
Pociąg szybkiej kolei Miejskiej linii S trzy ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Legionowo wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim.
Jeżeli macie ochotę na więcej, to tu jest polecany film. A za dziś pięknie dziękuję i do następnego.
Prosimy zachować ostrożność i nie
Cześć!